Witam bardzo serdecznie na wspólnym posiedzeniu Wspólnej Komisji, Wspólnej Komisji Rady Gminy Bielsk Podlaski. Po dłuższej przerwie możemy spotkać się trochę inaczej niż było dotychczas i przypadł mi w udziale prowadzenie, przypadł mi, przypadło mi w udziale prowadzenie dzisiejszej wspólnej komisji Urzędu Gminy, Rady Gminy Bielsk Podlaski. Przed rozpoczęciem może przeczytam to, co ostatnio zawsze jest modne. Zgodnie z obowiązującym prawem przypominam o obowiązującym ogólnym rozporządzeniu ochrony danych osobowych, w skrócie zwanym RODO.
W gminie wiejskiej Bielsk Podlaski od wielu kadencji panuje zwyczaj, że zwoływane są wspólne posiedzenia wszystkich komisji kilka dni przed sesją. W praktyce zwołuje i ustala porządek posiedzenia wójt. Podczas posiedzenia wspólnych komisji uczestniczą wójt, zastępca wójta, skarbnik i przewodniczący Rady Gminy oraz kilka osób z obsługi Rady. Przewodniczący poszczególnych komisji jedynie podpisują zawiadomienie o zwołaniu komisji. Wspólne posiedzenie prowadzi uzgodniony wcześniej, nie wiadomo jaki przez kogo, radny. Tym razem był to wiceprzewodniczący Rady Gminy Jerzy Chilkiewicz. Pomagali mu w tym pracownicy Urzędu Gminy obsługujący Radę Gminy.
Ja przepraszam, tutaj pani Kasia prosi o potwierdzenie kworum na, na, na tabletach.
Pomimo pomocy obsługi Rady, pan radny Chilkiewicz miał poważne trudności w realizowaniu porządku posiedzenia.
No bo mieliśmy przyjąć ten protokół.
Komisji. Do wspólnego posiedzenia komisji.
Nie, ale z posiedzenia komisji. Z posiedzenia komisji.
Nie sesja, naciśnij komisja.
I znowu potrzebna była pomoc osób z obsługi Rady Gminy.
Przyjęcie protokołu numer trzy łamane na dwa tysiące dwudziesty jeden Komisji Rewizyjnej z dnia siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
A jeszcze protokół z komisji, z wspólnej komisji
Protokół z...
Numer dwa.
numer dwa.
Drugi punkt.
A, numer dwa. Dobra, przepraszam. Dobra, przepraszam, trochę się pogubiłem, ale to... Protokół numer dwa z posiedzenia wspólnego posiedzenia Komisji Rewizyjnej, Komisji Budżetu, Gospodarki Komunalnej i Przestrzennej, Komisji Oświaty i Spraw Społecznych dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Pomimo pomocy z różnych stron prowadzący posiedzenie Jerzy Chilkiewicz miał nadal trudności z realizowaniem porządku posiedzenia.
Jednej osoby nie. Proszę bardzo, są uwagi do o stanie, odnośnie raportu o stanie gminy za dwa tysiące dwudziesty rok. Nie widzę, żeby ktoś się zgłaszał, proszę. Jeżeli nie ma, to przechodzimy do następnego punktu. To jest powzięcie uchwały w sprawie udzielenia wójtowi gminy Bielsk Podlaski wotum zaufania.
Jak widać, posiedzenie jest nieme. Tak radni dyskutują o raporcie stanie gminy i udzieleniu wotum zaufania dla wójta oraz dyskutują nad sprawozdaniem z realizacji budżetu gminy za dwa tysiące dwudziesty rok.
Punkt jest Powzięcie uchwały w sprawie udzielenia absolutorium wójtowi gminy Bielsk Podlaski. Tutaj jest opinia komisji i wniosek o udzielenie, który będzie głosowany, będzie głosowany na sesji.
Problemy z prowadzeniem posiedzenia zakończyły się. Prowadzący Jerzy Chielkiewicz czytał kolejne punkty porządku posiedzenia, a radni w ciągu kilku minut rozpatrzyli kilkanaście wniosków wójta bez wyrażania jakiejkolwiek opinii. Dyskusja nastąpiła dopiero podczas spraw bieżących.
Ja chcę zabrać głos odnośnie yy, palenia tego drewnem, bo wróćmy do, w końcu do komisji, bo akurat było wyczytane te wszystkie punkty i tutaj jest Polski Ład, yy, Solidarność z L G B T, szczepienia, palenie drewnem. Ja akurat w tym chcę się wypowiedzieć odnośnie palenia drewnem. Nie wiem, czy to oczywiście jestem za tym, żeby naszą planetę chronić i żeby jak najmniej było spalin, ale palenie drewnem, zakaz palenia drewnem, wydaje mi się, że to jest yy, odwracanie kota ogonem. Dlatego, że jeżeli nie drewnem i nie węglem, to gazem, prądem, a to też wytwarza różnego rodzaju spaliny. Mało tego, gaz to jest kopalina. Przy kopaniu gazu wydzielają się yy, ropy naftowej, wydzielają się różnego rodzaju substancje, które przenikają do atmosfery. Wydaje mi się, że drewno jest paliwem y, ekologicznym, y, odnawialnym. Sam y, posadziłem jeszcze wcześniej, y, było takie tego, żeby lasy sadzić i była taka możliwość, że trzy hektary lasu, ten las pochłania dwutlenek węgla, robi dobrą robotę dla ochrony naszej planety. I jeżeli drzewo pozyskane z lasu Wykorzystamy do ogrzewania czy do tego kominka przysłowiowego, to ja myślę, że to jest znikoma szkodliwość dla y, naszej planety, dlatego że y, myślę, że tak, przelot jednego samolotu nad nami to jest tyle spalin, że milion piecy tego nie wytworzy na tym. A latamy samolotami nie wiadomo po co i na co. Ja rozumiem, że trzeba pojechać do innego kraju, trzeba załatwiać sprawy, trzeba yy, komunikować się z ludźmi, ale tyle co samolotów lata, wystarczy tylko to ograniczyć i, yy, i tu planeta będzie chroniona. Zresztą wiemy, że yy, w okresie pandemii, jak zostały ograniczone loty samolotami, i deszcz zaczął padać, i y, pogoda wróciła do normy. Tak mi się wydaje. To jest moje subiektywne odczucie. I tutaj, jeżeli ludzie walczą o to, żeby nie zakazywać chociażby palenia drewnem, bo pelet czy coś, coś tam sklejane z klejem, to można palić, a zwykłym drzewem nie można. To ja tu nie rozumiem tego. Tu możliwe, że działają jakieś lobby paliwowe czy lobby yy, petrochemiczne, które chcą to zakazać. I w pełni popieram ludzi, którzy walczą z tym, żeby drzewo yy, było yy, u nas paliwem dopuszczone.
Zgadza się.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Kto się jeszcze chce zabrać głos?
Panie Przewodniczący, ja przyznam dla Pana Przewodniczącego, że to prawda, ale tylko jest w ten sposób. Drzewo musi być sezonowane. I to jest paliwo ekologiczne. A jeżeli drzewa przywiezie z lasu i nie jest sezonowane, to jest trucicielem. I oni tak tylko, w ten sposób tylko podchodzą do sprawy. A sezonowane drzewo jest ekologiczne.
Też nikt nie pali może.
Zgadzam się.
Tak. No ale tak jest, no. Tak podchodzą do tej sprawy.
Surowy nikt nie pali.
Tak. No.
Ale w programie Czyste Powietrze
Ale tam nikt nie pisze o sezonowaniu, tylko piszą, że drzewo.
W programie Czyste Powietrze nie ma dofinansowania do pieców na drewno i tak jak to radny mówi, uznają, że drewno nie jest ekologiczne, a, a na chwilę obecną pelet, czyli drewno sklejane jeszcze klejami jest.
Z klejem, ze wszystkim jest ekologiczne.
Chociaż od następnego roku i na pelet już nie będzie można dofinansowania uzyskać.
Trzeba będzie gaz kupić W końcu zabronią nam kapustę sadzić na ogródkach, trzeba iść do supermarketu kupić i w końcu y, takie jest uzależnienie człowieka od tych zakupów, od tego wszystkiego, że my staniemy się niewolnikami. Musimy mieć cokolwiek y, tej wolności, żeby już drzewem zakazać, to po co te lasy sadzić, po co ich w ogóle użytkować? Na własnym polu posadziłem i teraz co, nie mogę z tego skorzystać? Nawet z tego, jak mówi tu kolega, drzewo musi być sezonowane. Ona sama się wysezonuje, bo te drzewo wypada po prostu i ścinamy suszki i korzystamy z tego. Także żaden pelet nie jest ekologiczny, jeżeli on sklejany jest sztucznymi klejami. I to jakoś, nie wiem, niby jest chronione, niby nie jest chronione. Czy tu pieniądze jakieś wchodzą w grę? Pewnie tak, no bo a, a nam się robi takie tu wykłady, że to, to ekologiczne, to nieekologiczne. Nie wiem, w każdym bądź razie ja je, jestem za tym, żeby drzewo zostało uznane jako surowiec naturalny i, i, i nieszkodliwy. Od lat tak było.
Jeśli mogę, chciałbym powiedzieć, że każdy zdrowo myślący, nikt nie pali surowym drewnem.
Proszę bardzo.
To są sporadyczne przypadki. A jeśli chodzi o produkcję pelletu, to nie, nie każda produkcja pelletu odbywa się na zasadzie sklejania klejem jakimś. To dodawane są y, trociny z, z iglastych y, drzew i to samo w sobie zawiera żywicę i skleja pod wpływ, na skutek sprasowywania, prasowania tych pelletów, granulatów.
Proszę bardzo. Nie ma więcej uwag?
Ale tu właśnie w tym punkcie są podpunkty. Jest między jakiś projekt uchwały, który nam tu podrzucono, yy, dotyczący L G B T. I moje pytanie jest takie, czy my będziemy głosować ten projekt, czy nie?
Ja, ja osobiście to bym głosował, ale to jest moje zdanie.
Nie, no to ja pytam, czy to będzie poddawane pod głosowanie, czy nie?
Wydaje mi się, że to jest w sprawach bieżących, w związku z tym o tym możemy podyskutować, a jeżeli będzie taka potrzeba, no to stosowny projekt uchwały będzie opracowany.
Nie wiem, to jest moje zdanie.
Jeżeli można,
Proszę bardzo.
Ja myślę tak. Jeżeli żadna ustawa państwowa nas nie zmusza do głosowania, nie musimy. Przeczytaliśmy to, tą informację, prawda? Czytaliśmy na ten temat gdzie indziej. Każdy ma swoją świadomość, prawda, moralność pewną i tyle. Wystarczy. To taki mój pogląd.
Nie,
jest.
Nie ma, ale to nie nasza uchwała.
Ale miasta, które podejmowały podobne uchwały, to teraz mają problemy. To znaczy, jeżeli nie toleruje tego L G B T, to znaczy wtedy.
To, to inne, inne uchwały podejmowali.
No.
Jest jakiś tam projekt uchwały, tylko bez artykułów, bez podstawy prawnej, o tak.
Ale, ale jest projekt uchwały podpisany przewodniczący Rady Stanisław Olszewski.
Proszę Państwa, otrzymaliście Państwo materiały, tak jak była tu mowa w sprawach bieżących, w sprawach różnych. Dołączono do Państwa, dla Państwa wszystkie dokumenty, które zostały przesłane przez e, tego, który pisał wniosek, e, tą deklarację, także e, całość została przekazana, natomiast nigdzie nie ma wniosku ani wójta, ani grupy radnych o to, żeby taką uchwałę podejmowała Rada Gminy.
Jeżeli nie ma pytań, zamykam posiedzenie wspólnych komisji Rady Gminy Bielsk Podlaski. Dziękuję bardzo za uwagę i chcę przeprosić za trochę niedogodności na początku naszych obrad. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia trzydziestego o godzinie dziewiątej.
Po zakończeniu posiedzenia radni nie kwapili się do wyjścia. Pewnie czekali na nieoficjalną rozmowę z panią wójt i spodziewali się, że już wyłączyłem kamerę.
Panie Mordań, już komisja się skończyła.
Komisja się skończyła.
Ja myślę, ja myślę, że pan nie powinien tutaj...
I pan musi zapytać radnych, czy może pan nagrywać.
No to pan, czy pan jest dziennikarzem, czy ma uprawnienia do tego?
Nie, to nie chodzi o to, ale komisja się skończyła, chyba pan powinien wyłączyć teraz kamerę. My już nie możemy w ogóle nawet...
Publiczną osobą.
I co z tego? Ale my w tej chwili, ale komisja się skończyła.
Na ulicy cię mogę nagrywać. A na ulicy cię mogę nagrywać.
To nagrywa.
Ale czy, ale czy, czy, czy ma pozwolenie, zezwolenie na...
Po zakończeniu głos zabierali radni, którzy na posiedzeniu milczeli.